Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na moje comiesięczne zamówienie z Avon. Tym razem będzie to zamówienie z katalogu piątego, więc jeśli jesteście zainteresowani, co ciekawego mam tutaj Wam do pokazania, to zachęcam oczywiście do oglądania dalszej części filmu. Już podczas ostatniego filmu z zamówieniem mówiłam Wam, że rzadko teraz jestem w drogeriach i zakupuję sobie kosmetyki, czy to do pielęgnacji, czy kolorowe. Avon jest w chwili obecnej takim moim źródłem kosmetyków, które mam ochotę testować, więc z tego tytułu właśnie jest aż tyle Avonu na moim kanale. I ogólnie rzecz biorąc też utworzyłam nową playlistę na kanale poświęconą tylko i wyłącznie kosmetykom z Avon, więc jeśli interesuje Was ta tematyka, te kosmetyki i to, jak one się sprawdzają i tak dalej, co jest w ogóle w ofercie, to oczywiście na dole znajdziecie link do tej playlisty, więc możecie sobie na świeżo wszystko przejrzeć. I mam tutaj dosyć sporo kolorówki i kilka kosmetyków z pielęgnacji, więc rozpocznę od nowości, która wpadła mi w oko w przeglądzie, ponieważ jeśli jeszcze nie wiecie, Avon ma swój kanał na YouTubie, Make, Avon Makeup T V, na którym dziewczyny prowadzą, wrzucają tak naprawdę codziennie filmy i jak jest nowy katalog, są przeglądy i testy, że tak powiem, próbki kolorów o, na żywo. Możecie zobaczyć, jak kolor dany na żywo wygląda, bo często te w katalogu są troszeczkę przerysowane bądź nie oddają naturalnego koloru i od razu wpadły mi w oko cienie w sztyfcie z Color Trend. Miałam zamówić sobie trzy, ale się powstrzymałam i zamówiłam dwa. I jest to Color Trend w dwóch odcieniach i jak zobaczyłam ten odcień fioletowy, to po prostu aż mi się oczy zaświeciły, ponieważ z racji na moje zielone oczy fioletowy makijaż często gości na moich powiekach i często jednak staram się nakładać jakiś kolor bazowy, jakiś, jakąś bazę kolorową, aby podbić cienie, więc mam nadzieję, że te oto cienie się sprawdzą idealnie i jest to kolor Purple Star. Kredka taka automatyczna, wysuwana z taką poświatą fioletową, już tutaj robiłam sobie swatcha, więc naprawdę kolor bardzo intensywny, podobny do kolor tattoo, ale nie musicie niczego palcem nakładać, tylko po prostu bezpośrednio na powiekę ze sztyftu zaaplikować, więc mam nadzieję, że jak już go użyję do makijażu, to będzie się sprawdzał super. A drugim kolorem jest kolor, który jest również fenomenalny, Pink Ruby się nazywa I jest to odcień taki różowy, ceglasty, nie wiem jak go tutaj określić, ale do takich bardziej jesiennych makijaży będzie fajny, ale myślę, że tutaj również bardzo fajnie będzie podpijał różowe kolory cieni, więc tutaj dwa takie kolorki sobie zafundowałam i one kosztowały w tamtym katalogu chyba dziewięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych kosztowały, więc myślę, że fajna sprawa i mam nadzieję, że się u mnie sprawdzą. Kolejnym jest, paletkę pokażę Wam za chwilę. Kolejnym jest, w końcu będę miała róż z Avonu. Tak naprawdę jeszcze go nie otwierałam, bo zamówienie świeżo do mnie dotarło. I kasetka jest taka sama jak w cieniach, więc będę musiała sobie jakoś tutaj pozaznaczać. I zdecydowałam się na klasyk, Classic Aura się w ogóle nazywa ten róż. I już otwieram po raz pierwszy, jeszcze go nie widziałam, tylko u dziewczyn na kanale. I róż prezentuje się w ten sposób, ma duże lusterko, wypadł mi tutaj pędzelek syntetyczny, nawet nie wiedziałam, że jest tutaj pędzelek, mięciutki. No tak naprawdę, no w sumie można byłoby go użyć gdzieś na wyjeździe, więc na pewno będzie mieszkał sobie tutaj w kasetce. Matowy róż kosztował piętnaście złotych, więc cena myślę, że dosyć przystępna. Mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawdzał. Ja ostatnio e, uczę się e, używać róży, więc mam nadzieję, że ten sprawdzi się u mnie idealnie. Po prostu w ostatnich zamówieniach w każdym praktycznie pokazuję Wam nową paletkę, więc chyba mam tutaj coś nie teges, <laughs> ale po prostu nie mogę się oprzeć. Jeśli mam okazję kupić w przystępnej cenie, no to po prostu biorę. I jest to tym razem Berry Love. I ta paletka wygląda w ten sposób. Oczywiście cztery cienie, dołączona pacynka. I mamy tutaj jeden tak naprawdę matowy cień, reszta jest z drobinkami i połyskująca, więc tutaj kolejna paletka, żeby Was nie skłamać, jeśli dobrze policzę, to czwarta albo piąta. Naprawdę coś ze mną nie tak, ale będę je testować, zrobię sobie jakiś makijaż, mam nadzieję, że będą się fajnie sprawdzać. Tym razem trafiło mi się w zamówieniu błyszczyk. Błyszczyk z serii, serii Ultra Glassware w kolorze Pink Watermelon, sześć mililitrów. On przychodzi do Was zapakowany fabrycznie w taką folijkę, którą trzeba tutaj zedrzeć. Właśnie w ten sposób. I kolor jest faktycznie arbuzowy.
No identycznie wygląda, kolor jest identyczny jak arbuz, z takimi delikatnymi złotymi drobinkami, więc myślę, że do filmików, które nagrywam przy sztucznym świetle, będzie się fajnie mienił na ustach taką taflą, więc tutaj to nie jest mój pierwszy błyszczyk z tej serii, więc tutaj mam nadzieję, że będzie dosyć intensywny, bo kolor wydaje się być bardzo taki wiosenny, letni, więc tutaj będzie pewnie w tym okresie bardzo rozchwytywany przeze mnie. W temacie makijażu, a dokładnie demakijażu, zakupiłam sobie um, Extra Lasting, płyn dwufazowy do demakijażu. Jest go tutaj pięćdziesiąt mililitrów, więc nie za dużo, ale stwierdziłam, że wezmę sobie go, on będzie sobie stał i czekał na ewentualne moje wyjazdy. Na wyjazdach lubię mieć właśnie takie małe buteleczki z płynem do demakijażu i myślę, że to jest właśnie w ten sposób pomyślane i rozmiar tego kosmetyku jest taki, żeby po prostu był on na tego typu e, okazje. E, dwufazowe płyny są e, fajne. Mam nadzieję, że ten też będzie. Jest to jeden z ulubionych e, płynów do demakijażu e, mojej teściowej, więc tutaj e, mam nadzieję, że u mnie się też sprawdzi. Tak się składa, że ani razu jeszcze go nie używałam, więc zobaczymy, odkręcę go, zobaczę, jaki ma aplikator. Taka duża dziura, więc na wacik będzie, powinno się aplikować odpowiednia ilość, więc na wyjazdy taki extra lasting dwufazowy płyn do demakijażu sobie zamówiłam. Tak jak w każdym zamówieniu praktycznie jest jakaś paletka z cieniami, tak również kolejny lakier do paznokci, który Wam tutaj zaprezentuję z serii żelowej i jest to Candy Apple. I myślałam, że on będzie taki właśnie bardziej koralowy, bo tak, tak wyglądał w katalogu, ale okazuje się, że jest to czerwień, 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 czerwona czerwień, takie czerwone jabłuszko z serii żelowej. Są bardzo dobre te lakiery, błyszczą się bardzo, mają takie wykończenie właśnie mega błyszczące, nie mają drobinek, więc pod tym względem ta seria jest również godna uwagi. I kolejna czerwień. Zobaczymy, kiedy zagości na moich paznokciach po raz pierwszy. Przeszliśmy przez kolorówkę, teraz czas na pielęgnację. Może rozpocznę od żelu do mycia twarzy z serii Nutra Effects. Ja mam z tej serii krem nawilżający, chyba tak, właśnie, który używam pod makijaż. Jest to naprawdę bardzo dobra seria, coś na pograniczu między Avon Naturals a N U y, y, A N U, właśnie, Avon N U, dobrze? Chyba dobrze. Tutaj mam N U, tak, dobrze. I naprawdę jest to dosyć świeża seria i tu akurat mam odświeżający żel do mycia twarzy, usuwa zanieczyszczenia, dogłębnie odblokowuje pory, na czym bardzo mi zależy, odpowiedni dla cery wrażliwej i zdecydowałam się na niego, ponieważ, gdyż, aczkolwiek dlatego, że mam korund kosmetyczny i właśnie ten korund mieszam sobie z tego typu żelem do mycia twarzy, dzięki czemu mogę zrobić sobie ze zwykłego żelu do mycia twarzy peeling, więc pod tym względem właśnie dla, na niego się zdecydowałam. Kosztował w okolicach dziesięciu złotych, mamy tu sto pięćdziesiąt mililitrów, więc grubo ponad miesiąc na pewno mi wystarczy. Moi drodzy, teraz jeśli chodzi o pielęgnację, zdecydowałam się na krem. Ja kremy z Avonu bardzo lubię i jest to Anew Clinical z serii takiej przeciwzmarszczkowej, krem liftingująco ujędrniający. Ta seria jest od jakiegoś czasu i kosztował ten krem dwadzieścia dziewięć złotych. Będę go na pewno używać na noc. Po prostu zauważyłam już pierwsze takie zmarszczki na mojej twarzy i tu jest preferencja, że bez względu na wiek można używać właśnie tego kremu, a z racji na to, że jest liftingująco ujędrniający, stwierdziłam, że jest to bardzo dobry wybór i właśnie na niego się zdecydowałam. Jest go tutaj trzydzieści mililitrów, jeszcze nie otworzyłam pudełka, ale na przebitce będziecie mieli właśnie przebitkę, jak wygląda opakowanie. Jest na pewno szklane, bo kartonik jest bardzo ciężki, więc mam nadzieję, że fajnie się u mnie sprawdzi. Słów kilka na temat produktu do włosów, który używam regularnie i zamawiam w momencie, kiedy mi się kończy. Jest to serum na zniszczone końcówki do każdego rodzaju włosów Avon Advanced Techniques. Jest to ta wersja zielona i oczywiście podarłam już opakowanie, ale powiedzmy, że niech będzie. Szklane opakowanie z pompką, takie serum trzydziestomililitrowe. Zawsze po umyciu włosów aplikuję go na końcówki i naprawdę się sprawdza. I on kosztuje zazwyczaj, ja go kupuję w okolicy dziesięciu, jedenastu, dwunastu złotych, więc pod tym względem jest też bardzo wydajny, więc tu myślę, że warto również go przetestować, ponieważ w moim przypadku daje bardzo dobre rezultaty. A na sam koniec zostawiłam chyba dwa najtańsze kosmetyki, które były w ofercie i będą to kremy do rąk.
sto mililitrowe. Ten jest akurat regenerująco odżywczy do skórek i paznokci z masłem kakaowym, a ten drugi jest z jaśminem i gliceryną i jest to właśnie glicerynowy krem do rąk z jaśminem i myślałam, że to jest ten sam, który już wcześniej miałam, ale jednak ten jest inny, nie. Z jaśminem i z witaminą E. Nie, no takie same są, tylko mają inne szaty graficzne. <laughs> Blondynka spojrzała tutaj i oświeciła. Czyli to są te dwa takie same produkty. Jestem z niego bardzo zadowolona, bardzo fajnie wygładza ręce, idealny krem do takiego nakremowania rąk po umyciu, więc pod tym względem naprawdę bardzo fajna sprawa i one w katalogu były po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc za sto mililitrów bardzo wydajne. Mam nadzieję, że ten będzie się równie dobrze sprawdzał jak ten, więc te dwa kosmetyki na sam koniec i to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o kosmetyki z katalogu piątego, które sobie zamówiłam. Dajcie znać, czy wpadło Wam coś w oko, co Wy byście chcieli przetestować i czy też zamawiacie regularnie Avon, czy macie do niego dostęp, czy też nie. Więc z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!